Witajcie, moi drodzy, w kolejnym materiale o grzybiarkach. Dzisiaj wam przychodzę z update'em, jak wygląda moja kolonia już po jakimś czasie. Ogólnie kolonia ma się świetnie, bo grzyb im przerasta. Właśnie aktualnie są w takim cyklu wymiany tego grzyba, więc to wygląda dość majestatycznie, kiedy tego grzyba trochę ubywa, potem przybywa i dość dużo intensywnie tną i mielą. Jednocześnie niedawno dostały ode mnie nowe formikarium zaprojektowane przez Daniela. Jego zaletą jest to, że teraz mogę nawadniać im torf od zewnątrz, nie otwierając samego formikarium, przez to nie stresując samych mrówek. Z drugiej strony też nawadnianie ich było problematyczne, jeżeli chodzi o wielkość kolonii, bo one po prostu bardzo szybko rajdowały do góry i nie dało się nic tam u nich zrobić praktycznie. Dlatego to jest duża zaleta. Samo formikarium jest fajnie wykonane, no i osobiście mogę wam polecić Daniela. W ogóle on zrobił teraz fanpage, więc możecie do niego tam wbić. Jednocześnie, drogi widzu, poproszę cię o zostawienie łapki w górę oraz miłego komentarza, żeby nakarmić ten tak zwany algorytm, żeby mój kanał mógł się fajnie rozwijać, więc bardzo ci dziękuję i jednocześnie przypominam ci o kodzie mrówki, który możesz znaleźć na dole w opisie, który pozwoli ci troszkę taniej kupić mrówki na Ants Invasion powyżej 50 zł oraz Mystery Boxy oraz izopody. Więc bardzo ci dziękuję i wracamy teraz do samych grzybiarek. Więc samo podłączanie formikarium nowego było dla mnie bardzo ekscytujące, bo chwilę po podłączeniu już wężyka mrówki ruszyły ogromną chmarą do góry i zaczęły eksplorować nowe terytoria. Naprawdę było to niesamowite w obserwacji, no i mega mi się to obserwowało, jak wchodziły właśnie po tym wężyku. Miałem trochę obaw, że jak one będą wchodzić po tym wężyku, że mogą się ześlizgiwać, że mogą mieć jakieś z tym problemy, ale jednak okazało się, że nie ma z tym większych problemów. Możliwe, że z racji, że to jest silikon, no to nie było jakichś większych problemów ze spinaczką, tym bardziej, że on jest taki po prostu trochę już widać, że gorszej jakości, bo mniejszą ma przezroczystość. Jak kupowałem kiedyś ten silikon do grzybiarek, co można zobaczyć po prostu po pierwszym silikonie i tym nowym, że jest inaczej wykonany i gorszej po prostu faktury. Ale jednak mrówkom to daje chyba możliwość lepszej spinaczki. Dzięki temu one nie mają problemów ze wchodzeniem i schodzeniem na dół i nie musiałem bawić się jakieś sznurki, więc one sobie normalnie dzięki temu radziły. I po dziś dzień nie ma jakichś większych problemów. Nie widziałem, żeby robotnica się jakaś ześlizgiwała lub też miała jakiś większy problem z wchodzeniem. Fajnie to wyglądało, jak one miały już wyznaczony szlak i normalnie wchodziły. I też jak dałem im właśnie liście do pocięcia, to mega to wyglądało, jak one, wiecie, masowo ruszyły do góry i wyglądała to naprawdę epicko, jak ta praca wyglądała, jak robotnice wycinały kawałki tych liści, znosiły normalnie, transportowały to, zrobiły sobie taki szlak i przynosiły typowo do grzyba. Następnie robotnice brały te liście, rozcinały na mniejsze kawałki i potem wcierały w sam grzyb, gdzie ten grzyb później, wiecie, z czasem oddaje to im w postaci pożywienia. Jednocześnie same księżniczki też czasem biorą udział w jakichś drobnych pracach w kolonii, co mnie bardzo zaskoczyło, kiedy widziałem właśnie księżniczkę, która opiekowała się grzybem. Też jedna pomagała trochę rozczłonkowywać ten już stary, zużyty grzyb.
I ogólnie widać było, że one coś tam sobie działają w tej kolonii. Jednak też trafiłem niestety na smutny widok, kiedy jedną księżniczkę normalnie rozszarpywały i przynosiły już na śmietnik, co oznacza, że jakieś problemy genetyczne lub jakieś inne problemy musiały u niej wystąpić, przez co uznały, że hej, pozbywamy się jej, co kiedyś słyszałem, że ponoć się nie dzieje u nich, więc właśnie byłem bardzo zaszokowany takim widokiem w mojej kolonii. Jednak poza jednym takim incydentem nie spotkałem się już więcej z taką na razie sytuacją i mam nadzieję, że się nie spotkam, bo nadal liczę, że jeszcze pojawią się tam samce i że może uda mi się pobawić z rójkami u tych mrówek. Jednak na dzień dzisiejszy jest to rzecz, która jednorazowo mi wystąpiła w kolonii i byłem dość tym mocno zaszokowany. Same mrówki jeszcze jedną rzeczą mnie dość mocno zaszokowały, czyli budową wielkich instalacji z torfu z dodanego zbiornika, bo one go 24 godziny po podłączeniu samego zbiornika dość mocno go rozkopały, porobiły tam swoje tunele i jakieś tam, wiecie, swoje szlaki, które im tam pasowały w tym samym torfie. Następnie przystąpiły do transportu tego torfu do śmietnika, żeby właśnie śmieszniej zaczęły transportować go masowo do śmietnika i zaczęły tam budować swoje instalacje lub też swoje gniazda. Naprawdę to epicko wygląda, jak macie taki wielki mur z torfu, który się buduje i jest to dla mnie dość zastanawiające, po co to robicie w tym momencie, mrówki? Dlaczego akurat w tym zbiorniku, a nie zrobiłyście tego na przykład w tym właśnie zbiorniku, który wam podłączyłem? I one takie rzeczy robią. Ten młyn z torfem jest naprawdę niesamowity, bo one przenoszą to z jednego zbiornika do drugiego. Raz jest u grzyba, raz potem go, kiedy grzyb rozrasta się, wynoszą. I one takie rzeczy właśnie ciągle mi robią w mojej kolonii. I ciągle, i ciągle to się powtarza i ciągle widzę ten cykl. I do dnia dzisiejszego czasami nie rozumiem, po co wy się w ogóle z tym bawicie. Oczywiście ja rozumiem, że one chcą zapewnić dość dużą wilgotność samemu grzybowi, żeby się zajebiście rozwijał, ale sam zbiornik jest dość dobrze mocno nawilżony tą wilgotnością, bo widzę tam, że utrzymuje się tam mgiełka. Dlatego te nagrania moje są dość niewyraźne, bo w zbiorniku jest naprawdę ogromna wilgotność, co pozwala się grzybowi super szybko rozwijać, a z drugiej strony ogranicza możliwości pokazywania mi tych mrówek dla was, żeby to wyglądało estetycznie, żeby wyglądało ładnie i bardzo mnie to irytuje, ale z drugiej strony, no wiecie, dobro mrówek ponad nagraniami czasami musi być. Ale nadal fajnie to wygląda i właśnie teraz budują gigantyczne gniazdo w śmietniku, w sensie tak mi się wydaje, że skoro budują te wielkie instalacje, to tam będzie możliwe, że za jakiś czas jakaś część gniazda. Chociaż zobaczymy, co będzie, jak podłączę kolejny zbiornik, bo na dzień dzisiejszy jest podłączony jeden, a drugi czeka w obwodzie i za jakiś czas go planuję podłączyć i zobaczymy, co się wydarzy. Możliwe, że mrówki wtedy zmienią znowu swój koncept i zaczną przetransportować torf w inne miejsce, ale równie dobrze nie muszą tego robić, więc zobaczymy, co będzie się działo za jakiś czas. Dosłownie po moim urlopie, który się kończy już w tę sobotę, Będę się brać właśnie za podłączanie już kolejnego zbiornika, bo muszę po prostu jedną rzecz w pracy podszlifować sobie. Taki po prostu kawałek plastiku, żeby wchodził w otwór 25, bo niestety w sam otwór na ten moment nie wchodzi, bo jest identycznej wielkości, bo to są takie złączki, które możecie kupić w Castoramie. Ja go muszę delikatnie podszlifowywać, żeby go wcisnąć i on jest taki wciśnięty, wiecie, na zatrzask, że jak już go mocno wcisnę, to już nie jestem w stanie praktycznie wyciągnąć bez jakiegoś, wiecie, okręcania tego i tak dalej. No i to jest takie trochę granie na ryzyko, że może to szkło później puścić przez to, że coś pęknie lub też nie. Więc nie bawcie się tak z formikariami. Oczywiście ja tak sobie robię, bo nie chcę, żeby mi wężyk wypadł i też, że nie chcę, żeby sama złączka mi wypadła. Dlatego decyduję się na takie rzeczy, jednakże nie widzę z tym jakichś, wiecie, większych problemów na dłuższą metę. Nic się jeszcze takiego nie wydarzyło i też te złączki później służą tak naprawdę na lata. I przez intensywną wymianę grzyba teraz zauważyłem, że wróciły skoczogonki, co mnie bardzo cieszy, bo uwielbiałem oglądać właśnie skoczogonki w mojej kolonii grzybiarek, które sobie pracowały właśnie w śmietniku, ale z drugiej strony pojawiło się jeszcze jedna rzecz, która mnie straszliwie zaniepokoiła i trochę mnie zirytowała, czyli dostały się tam muszki mięsówki, które u mnie niestety ostatnimi czasy zrobiły sobie dość dużą plagę i się roznoszą po różnorakich koloniach mrówek. Już kiedyś wspominałem, że właśnie mam jakieś muszki na hodowli i okazało się właśnie, że to są te mięsówki, które są bardzo nieprzyjemnymi muszkami, które właśnie przypominają z drugiej strony muszki owocówki, dlatego długi czas myślałem, że to muszki owocówki, ale okazało się, że jednak nie i one bardzo szybko i dynamicznie się potrafią rozwijać, co jest niestety ogromnym problemem i bardzo trudne są też do takiej dłuższej mecie wytępienia. Muszę zrobić specjalne pułapki i bardzo systematycznie je wyrzucać i ich pojawienie się właśnie u mrówek grzybiarek jest dość dużym niefartem, ale z tego co widzę na dzień dzisiejszy, to acromyrmex octospinosus chyba sobie dobrze z nimi poradziła, bo widzę tylko jedną chyba poczwarkę, która jeszcze jest na dodatek zalana, więc możliwe, że z niej nic nie będzie. A z drugiej strony one są bardzo agresywnymi mrówkami, chociaż są pacyfistkami poniekąd, bo nie muszą się żywić mięsem na dłuższą metę, bo one składają jaja troficzne i one się na podstawie tego na przykład tym też potrafią żywić, stąd biorą właśnie białka, ale nadal było dla mnie to szokiem, jak one rozwaliły właśnie na przykład skoczogonki wcześniej, a teraz potrafiły właśnie te mięsówki najprawdopodobniej rozwalać i nie pojawiła się jakaś, wiecie, większa ilość tych muszek. Chociaż nadal widzę pojedyncze sztuki, ale mam nadzieję, że nie zrobi się z tego jakaś większa plaga, bo będę mieć problem z moimi planami ich wytępienia totalnego.